W tym filmie zobaczycie z nami ratusz, domy kasetowe, Krzywy Dom, katedra w Ulm, widoki. Zapraszamy do Ulm. Biblioteka Miejska w Ulm Szklana Piramida jest najstarszą publiczną instytucją kultury w Ulm. Założona w tysiąc pięćset szesnastym roku, jest jedną z najstarszych bibliotek publicznych w Niemczech. Ratusz to jeden z najwybitniejszych zabytków architektury Ulm, między innymi ze względu na malowidła na fasadzie i zegara astronomicznego. Jego skomplikowana historia budowy składa się z trzech odrębnych części, rozpoczęła się w czternastym wieku. Obecny wygląd pochodzi głównie z okresu wczesnego renesansu. Krzywy Dom, znajdujący się w dzielnicy rybackiej. Jest to historyczny budynek wybudowany około szesnastego wieku, wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako najbardziej pochylony hotel na świecie. Krzywy Dom oferuje zakwaterowanie w pokojach, które mimo nowoczesnego wystroju zachowały charakterystyczną krzywiznę budynku. W Ulm znajduje się zabytkowy, średniowieczny mur miejski z piętnastego wieku, którym można przejść podczas spaceru przy Dunaju. Zachowały się jego spore fragmenty i są jedną z atrakcji miasta. Warto pamiętać, że w Ulm urodził się Albert Einstein, jeden z najwybitniejszych fizyków w historii.
Wieża Rzeźnicza to zachowana do dziś brama miejska średniowiecznych fortyfikacji miejskich nad Dunajem. Wieża o wysokości około trzydziestu sześciu metrów jest pochylona o dwa i pięć setnych metra na północny zachód, co odpowiada nachyleniu trzy i trzy dziesiąte stopnia. Dla porównania krzywa wieża w Pizie trzy przecinek dziewięćdziesiąt siedem stopnia. Katedra w Ulm to najwyższy kościół na świecie z wieżą o wysokości stu sześćdziesięciu jeden i pięćdziesięciu trzech setnych metra, ukończoną w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, po ponad siedmiuset latach budowy. Jest symbolem miasta, a jej wieża jest dostępna dla zwiedzających, oferując wspaniałe widoki. Katedra przetrwała drugą wojnę światową, ocalała dzięki temu, że była punktem orientacyjnym dla alianckich pilotów, choć inne kościoły w mieście zostały zniszczone. Wieża jest dostępna dla zwiedzających, najwyższa platforma widokowa mieści się na samym szczycie budowli. Dostęp do niej zapewnia siedemset sześćdziesiąt osiem krętych stopni. Ze szczytu widoczne są, przy dobrej pogodzie, nawet Alpy szwajcarskie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i śledzenia kanału. Podobało się to daj łapkę w górę. Pozdrawiamy Jacek i Justyna.